Mówię, później co tam te trzy miesiące byłam w domu. No ale to tak jak gadam. Ona na dole pracowała, ona coś tam naszykowała, no to ja się starałam zrobić, no ale... Ale latałam ile soli, ile czego, nie?
No, znam to.
No.
Na oko.
No.
Pamiętam, jak pierwszy raz robiłam
No.
obiad, bo ci głowa bolała.
Tak jak Mariola na oko.
I robiłam to mizerię i kurwa mówię, ale ile mam to posolić? I mówię, no na oko. O. Wiem, że mnie to zestresowało.
No mówię, ta Maryśka na górze była ode mnie chyba z pięć lat młodsza. To ona więcej umiała ugotować niż ja. Jak miałam tam szesnaście lat. No ale się nauczyłam, no później życie ci jakby samo cię nauczy, no. Ja tam umiałam, no, ziemniaki obrać, ale kotlety to nie wiem, czy kiedykolwiek robiłam w domu. Znaczy może później już tak, ale tak wcześniej to... No sałatkę umiałam zrobić, no patrzyłam, jak matka te torty robi,
Torty?
pierogi czy ten, ale nigdy mi też nie dała robić ciasta na przykład, nie? No później mówię, no. Potem jadłam na stołówce, no, mieszkałam na stacji, to przecież też nie ten.
No już się nauczyłaś.
Chodziłyśmy tam do tej Diany. No nie codziennie, bo wiadomo było, że
Dlaczego się drzesz?
potem jak pracowałam, mieszkałam na tej stacji, no to jadłam u tej gospodyni, nie? Ale jajka sadzone były ohydne. Bo ona takie robiła, wiesz, mądrze.
No wiem, <laughs> mówiłaś.
No ale zjadłam zawsze, bo co miałam jej powiedzieć, że niedobre?
No trochę głupio.
No.
Zagryź zęby, z ziemniakami zagryź.
No. Zawsze jeść jadłam.
No później już niestety trzeba się było brać za gotowanie. No później dobrze, że mnie jeszcze teściowa nauczyła cokolwiek robić. I pomału człowiek się nauczył.
Wejdź. To jest Sebastian, tata Antosi, a to jest Lew. Napijesz się kawy?
Nie wiem, czy zdążę. Niedługo mam lot. Chciałem podziękować za to, że znowu mam kontakt z Antosią.
No, jak są czekoladki, to może ja zrobię kawę jednak, co?
Ale to trzeba było, przecież byłam tylko pośredniczką.
Wcale nie musiałaś być. Jeszcze raz ci dziękuję, naprawdę. Weronika, mm, mam do ciebie jeszcze prośbę.
Nie ma!
Możesz to przechować? Dokumenty dotyczące mojej firmy.
Co mam z tym zrobić?
Jadę na drugi koniec świata, wolę się zabezpieczyć.
Powinnam się martwić?
Nie, skąd? Wiem, że tobie mogę w tej kwestii zaufać. A o szczegółach pogadamy, jak wrócę od Antosi.
Czarną, białą?
No to czarną.
No to menu już mamy.
Aha.
Jeszcze zostały te,
Left!
te takie karteczki dla gości.
Winietki.
Winietki właśnie. Ale ja je zamówię, tylko że musi, musicie wybrać z, z Olką wzór, no bo wiesz.
Kochanie, całkiem nieźle idzie ci ta organizacja. A może powinieneś zostać wedding planerem na cały etat? Właśnie a propos, powinniśmy się spotkać z matką Mariusza.
No ale przecież jest zaproszona na ślub, no to się spotkamy.
Marek, no. No ale to nie wypada, no. Powinniśmy spotkać się z nią wcześniej.
No tak. Tylko pamiętaj, że im bliżej ślubu, tym, tym mniej czasu.
No wiem, no, ale może dzisiaj mówiłeś, że masz wolne po południu.
Oj, to sobie wyobrażam.
No, no ten, robią tą, jak to się mówi?
Zdążymy wszystko przygotować.
W zasadzie.
Dobra, to ja tylko zadzwonię do Oli, zapytam się, czy im
Dobra.
Jak to się mówi?
pasuje, a ty już możesz robić listę zakupów.
Tu, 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 tu.
Co?
Jasne.
No, że robią, przeciągają tak, jak to się nazywa?
Dzień dobry. Życzy sobie pani pełne śniadanie, czy tylko kawę?
O, która godzina? Tadek, miałeś mnie obudzić o szóstej.
No przestań. Późno zasnęliśmy, poza tym spałaś tak słodko. Nie chciałem się budzić. Wyluzuj, starzy jeszcze śpią.
Zapomnij.
A czym ty się przejmujesz? Przecież ojciec o nas wie.
Ale twoja matka nie i wolałabym ją poznać w innych okolicznościach.
Dobrze. Poczekamy, aż zejdą na śniadanie i wtedy się...
Da się tak?
No pewnie. To duży dom.
Dzięki za pyszną kawę, ale... Pora.
Odprowadzę cię.
Pocałuj od nas Antosie.
Jasne, ma po mnie wyjść na lotnisko. I, i pamiętaj proszę o tym pendrive'ie.
Tak, tak, będzie bezpieczny u mnie w biurze.
Dzięki.
Powodzenia.
Trzymajcie się.
Hej. Szkoda, cholera. Myślałem, że dłużej zostanie, w tenisa sobie razem zagramy czy coś. Co jest? Wszystko w porządku?
Wierzę, że zależy mu na Dosi. Ale ty masz spięty, nerwowy.
No jakbym szedł do swojej byłej, której obecnym partnerem jest przystojny kardiochirurg, też byłbym spięty.
Nie, ale tak serio. A zobacz.
No.
Ten jego nagły powrót. Porządkowanie papierów, dokumenty. Dziwne to wszystko.
Facet i Pewnie się boi, że lew go zje. Chodź do sypialni.
Chodź.
Oh no, stop me! Wow!
Cześć, mamo. Hej, Oleńko.
Swami, swami!
Czy nie odbierałaś? No tak, bo nie słyszałam. Nie, no nic się nie stało. A może wpadlibyście do nas dzisiaj z mamą Mariusza?
Święto Niepodległości!
Eee,
Święto!
No.
jesteś tam? Jestem, jestem. No tak, ona też ciśnie na spotkanie z wami. Ciśnie? No brzmisz, jakby to była jakaś kara. No, śmiałyśmy się wczoraj trochę o cukierkach. Co, nie spodobało jej się? Nie podoba jej się. Ale nieważne, nie ma o czym mówić. Na pewno? Na pewno. Dobra, no to co, dzisiaj po południu będzie dla was okej? Myślę, że tak, ale poproszę Mariusza, żeby zapytał o Otylię. Powinno być w porządku. Dobra, no to czekam na wieści, pa. No, pa.
Wcześniej